Wydaje mi się, że po tych kilku startach tutaj powinniście już kojarzyć to miasto całkiem dobrze. Malutkie miasteczko, trzydzieści pięć tysięcy ludzi jakieś mniej więcej. Także szału nie ma, ale istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że za kilka lat właśnie tutaj będę mieszkał, bo naprawdę miasto jest rewelacyjne. Bardzo przyjazne rowerzystom. No i dzieje się tutaj strasznie dużo. Jest maraton, jest drugi maraton zaraz obok, jest pół Ironman, jest Ironman. Są te długie zawody rowerowe, więc warte przemyślenia. No i przede wszystkim finansowo to to miejsce jest trzy razy tańsze od Auckland, więc no, żyć nie umierać. Ja to nie jestem normalny. Ła. Masakra. <laughs> Dobra. Cały czas lało. Teraz pada śnieg. Uff, pięć kilometrów jeszcze. trzy pięćdziesiąt sześć. Bez wątpienia najtrudniejszy bieg, jaki zrobiłem. Uff, fuck. Oh. Zrobione. No. Idę pod prysznic. Może się rozmrożę. Pada coraz bardziej.
Dobra, muszę się skupić na jeździe, bo tak nie będzie. No, taki krótki vlog z, z wypadu do Taupo. No i tak, ta, taka ta pogoda zmienna w Nowej Zelandii. Z tyłu widać chmury, śnieg, masakra. I jeden stopień, w tym momencie jest sześć stopni. Przede mną już za chwilę będzie słoneczko. A przejechałem tak naprawdę dopiero jakieś siedemdziesiąt kilometrów może? Może osiemdziesiąt. I nagle jest już fajnie, jest już ciepło. Cieplej może. Więc... No, zjechaliśmy z gór kilkaset metrów, dlatego w zasadzie będzie się jechało trochę lepiej. Na pierwszy rzut idzie odpisywanie na komentarze z dnia poprzedniego. Na Facebooku bym zakomentował, ale mi zablokowali. Jest siódma rano. Idę śniadanie, za chwilę wsiadam na rower, a później do pracy. W ogóle przestawiłem się i jest lepiej. Chyba się w ogóle uzależniłem.